Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry oczywiście, jaką jest Pokemon Solar Light Lunar Dark. I znowu trochę moich Pokemonów ewoluowało, więc zobaczcie sami. No, więc skład teraz będzie znowu wyglądał troszkę inaczej. Tak jak mówiłem, chcę tutaj urozmaicać, żebyście zobaczyli jak najwięcej tutaj tych nowych Pokemonów. Jeżeli taki sposób wam się podoba, to nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, subskrybować, by być na bieżąco. No a co? No w moim teamie obecnie jest, słuchajcie, Snapike, Frogu, Bulldoze, Hollowkin, ciekawe Pokemony i oprócz Bulldoze'a, bo on chyba już nie może ewoluować, przynajmniej tak mi się wydaje. A może może? Kurde, nie pamiętam. Nie no, ogólnie są Pokemony, które mogą ewoluować. Frogu na pewno i Hollowkin też na 100%. Więc dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. W ogóle, czy ja mam Expshera? To jest dobre pytanie, czy ja go tam gdzieś nie zostawiłem. Dobra, nie zostawiłem Expshera i bardzo dobrze, chociaż Luckiego zostawiłem jakiegoś Pokemona, więc muszę to kontrolować. Ostatnio była, słuchajcie, tutaj ta kawiarnia. Dużo, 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 dużo walk, bardzo dużo walk w kawiarni.
No ale co? Tutaj na razie nic szukać specjalnie nie muszę. No tak naprawdę to powinienem kierować się tutaj, prawda? Tak, to jest ekspert. O, jest latarnia w Kanto należąca do Billa. Okej, jest też latarnia w Olivine w Johto. Jest również w Slateport, no to oczywiście region Hoenn oraz Sunyshore w Sinnoh. W Driftveil, no to oczywiście w Unowie, Coumarine w Kalos. No proszę bardzo, ma wiedzę chłop na temat tych latarni, nie ma co. Ale no co ja tutaj znajdę ciekawego? Tak, wszyscy tutaj przychodzą, żeby walczyć w latarni. Okej. Tak, Pokémon. W ogóle, słuchajcie, mówiłem, że będę wybierał taki typowo elektryczny skład, ale stwierdziłem, że a co ja tam będę sobie szedł na ułatwienie? Popróbujmy innych możliwości. W sumie może jakoś to będzie, no ale zobaczymy. Zobaczymy, bo różnie może być, oczywiście, różnie, różnie. Szczególnie, że mówiliście, żeby wcale nie nastawiać się na ciosy elektryczne, bo ponoć wcale nie muszą być takie skuteczne. No ale zobaczymy zaraz co i jak. Ej, dobra, są pierwsze walki. I bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Ja sobie z chęcią tutaj trochę powalczę, trochę podekspię. Terravolt na starcie. No te poziomy mogą być takie dość wysokie tutaj, bez wątpienia. Dobra, dawaj miotacz ognia. Okej. Użył tego ciosu, a co on robił? Już nie pamiętam. Najważniejsze jest to, że jak mu zmniejszymy HP o połowę, to wiecie, że on to tak naprawdę już jest wtedy trochę bezużyteczny, bo jego atak strasznie spada, strasznie głupia abilitka, no ale specjalnie taka abilitka, żeby osłabić siłę tego potężnego Pokemona. Dobra, ważne, że się udało. Kolejny Terravolcik. No tak zastanawiam się, słuchajcie, bo Bulldoze, on tutaj, jeżeli chodzi o ataki, to no właśnie on ma tą naturkę, która zmniejsza mu atak, to tak nie da fajnie. Ale ma tego swojego Rock Tomba, tylko no on jest bardziej pod obronę oczywiście, przede wszystkim pod zwykłą obronę. No i teraz, a może dajmy Snapike'a, zobaczymy. Snapike może być interesujący w tym momencie, jeżeli chodzi o działanie. Kolejny wchodzi Terravolcik, no to... A spróbujmy po prostu z Poison Jaba, czuję, że to może być dobre. Używa Air Cannona, kurczę, to też może być... Nie, dobra, nie takie mocne. Snapike to jest w ogóle trochę taki Pokémon, który kształtem przypomina mi nieco Tyranitara, ale też w ogóle wyglądem trochę Nidoqueen, tak jakby połączenie tych dwóch Pokémonów, przynajmniej dla mnie. No i co? No i uderza, o, i już widać, że znacznie obniżenie siły. Pięknie, Snapike, pięknie, pięknie. Okej. To tutaj załatwiony. Tak w ogóle zastanawiam się, czy lepiej Frogu... Wiecie co, może dajmy jednak, w sumie to nie wiem komu dać tego Expshera najlepiej. Hollowkin ma takie trochę słabsze statystyki, więc może on tutaj lepiej, żeby posiadał to. No mam dużo nowych Pokemonów i co z tego wyjdzie, to nie mam pojęcia. O nie, podwójna walka. Ej, zaraz na drugim miejscu mam jajko, ale oj, to Snapike będzie walczył.
No dobra, niech walczy. O proszę, Horshus oraz Foxiven. No dobra, dobra, spokojnie. Miotacz ognia na niego, natomiast Poison Jab, o ile dam radę uderzyć, to na niego byłoby świetnie. Leaf Darts. Ała, to nie bije za mocno, ale no nie, no wystarczy, wystarczy, byłem zbyt obity, mój błąd mnie teraz drogo kosztuje. No ale przynajmniej miotacz ognia będzie bardzo mocny, dokładnie tak też się dzieje. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. No i co, Draining Kiss? No to za dużo nie zrobi jak na Pokemona ognistego, więc spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Ja myślę, że możemy wystawić w takim razie, niech wejdzie Bulldoze. Zobaczymy. Zobaczymy. Ej, masakra, jaki on jest wielki, przysłania prawie całego mojego Pokemona. Ciekawie to wygląda, nie zaprzeczę. Dobra, jakiegoś Rock Tomba po prostu walnie, o ile będzie taka potrzeba. Może miotacz ognia będzie dość mocny. A, nie jest. Swift na startera. A, dobra, Swift bije oba Pokemony. Zapomniałem. No wiecie, on nie ma za mocnego ataku, więc, no ale mówię, to jest przede wszystkim tank. To jest jego główne zdanie. No i takimi ciosami jak chociażby Rock Tomb zwalniać trochę przeciwników i to będzie działało, bez wątpienia. I niech działa, niech działa. Nie no, ale tu expa wchodzi. A ja nie mam Luckiego, nie no, musimy się raz podleczyć, to jest ważne. A dwa, pomyśleć jednak o tym, żeby wziąć tego Luckiego, a dodatkowy exp zawsze się przyda, pamiętajcie. Co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. No ale zobaczymy, zobaczymy. Walka na tej latarni może być wyjątkowo trudna, biorąc pod uwagę, że no nie wszystkie Pokemony u mnie są już wyewoluowane maksymalnie, co nie? No ale zobaczymy oczywiście, co z tego wyjdzie. No ale najpierw sprawdź mojego PC Boxa. Dajmy sobie Organize. No dużo tutaj jest naprawdę silnych Pokemonów, ale o, ty miałeś Luckiego, tak dobrze kojarzę. Dobra, zabieramy. Zabieramy, zabieramy. I ja myślę, że zmienimy sobie pierwszego Pokemona, no bo nasz starter jest już naprawdę mocno wyekspiony. W ogóle Bulldoze. Nie, wiecie co, stwierdzam, że jednak Bulldoze, zapomniałem, że on ma w ogóle najniższy poziom tutaj z wszystkich, bo tylko 36. Ale będę zmieniał tego normalnie Expshera bez przerwy, ale dobra, trzymaj. Natomiast Snapike na chwilę obecną dostanie ode mnie Luckiego. Ej, a tak jeszcze sobie spojrzę na te moje przedmioty, bo ja nie miałem jakiś kamień do ewolucji, czy coś w tym stylu. Leaf Stone, ale za jego pomocą nikogo na razie nie ewoluuje. Niestety, niestety. Można by dać jakieś dobre przedmioty, jak mamy możliwość, na przykład... Na przykład Flame Plate'a, chociażby. Dla naszego, no bo to jest, wiecie, no plate'y dla Arceusa, no ale to też może zadziałać tutaj u niego. Natomiast, dobra, co my tu jeszcze dobrego mamy? Ej, ja mam Duskstone'a, ej, a zaraz, zaraz, zaraz. Hollowkin ewoluuje za pomocą Duskstone'a.
Tylko wiecie co, może wstrzymajmy się jeszcze z tą ewolucją. Może on się uczy jeszcze jakichś fajnych ciosów, no bo potem może już niestety przestać się uczyć i to będzie słabe. Frogu. A Frogu też nie pamiętam, czy on za jakieś kilka poziomów nie ewoluuje. Nie wiem, zobaczymy. Na razie masakra, ale ten Pokémon ładnie wygląda, jak chodzi za nami taki wielki, co nie? Ale okej, będę pewnie często wracał się do Pokémon Center, jak będzie taka potrzeba, no ale jak trzeba, to trzeba. Dobra, na tym piętrze już, bo tak właściwie na parterze wyczyściliśmy wszystko. Tutaj czekają nas dwie walki. Lofuk. Lofuk, Lofuk, Lofuk. Czy Lofuk może stanowić dla mnie duży problem? Dobre pytanie. Myślę, że nie. Myślę, że nie, bo Poison Jab powinien być dość mocny, ale czy dość, żeby załatwić go na hita? Owszem, tak też się dzieje. Świetnie. Ładnie Snapike, bardzo ładnie. No ja tego expa, no z Lucky Eggiem to od razu leci do tego znacznie więcej. Dobra, kolejny. Tak, czas pokazać, ile się nauczył w praktyce. No pokaż, pokaż, czy jesteś godnym mnie przeciwnikiem. Puldog. Okej. No on ma to zmniejszenie ataku, co trochę mnie niepokoi. A może damy Hollowkina? Czy Hollowkin miał jakiś... On ma fajną, to on ma Bullet Seeda i to może, a może nawet go poparzę najpierw, żeby zmniejszyć mu atak. Okej, mam tutaj dużo pomysłów na to, jak rozegrać tę walkę. Puldog może być niebezpieczny, używa Aqua Jeta, który no ma, to jest cios Priority oczywiście. Ale dobra, ponownie zmniejszę mu atak na stałe, w wyniku czego no będzie taki znacznie, znacznie słabszym. No a co, no co ja mogę tutaj wymyślić? Raz, że będzie tracił trochę HP. No trzeba walnąć z tego Bullet Seeda i jazda. Aqua Slam, no to jest już mocniejszy cios, ale zmniejszenie ataku robi swoje. No i oby Bullet Seed bił zawsze po 5 razy. Zresztą zaraz się przekonamy. Oj, jest 4, pięknie. Dobra, 4 razy to też dużo. Więc w kolejnej rundzie już na pewno Puldoga załatwiamy. Ładnie Hollowkin, ładnie. Tylko mówię, no nie wiem, czy on jeszcze czegoś fajnego się nie uczy. Więc lepiej, wiecie, lepiej wstrzymać się jeszcze przynajmniej ten raz z ewolucją. Ja sobie sprawdzę na spokojnie, jakich on jeszcze ciosów będzie się uczył. No i czy warto już teraz ewoluować, czy lepiej się wstrzymać. No ładnie, ładnie, wszyscy ekspicie, bardzo mnie to cieszy. Skorpinowa. No to przydałoby się coś wodnego, a nie mamy. On miał chyba ognisto-ziemny. On, nie jestem pewien, czy czasami on może miał robaczy? Nie wiem, zaraz przekonamy się. Walnij z Dusty Dashem. Ale chyba ognisto-ziemny, takie typy jak mój starter. Dobra, no i to wystarczyło. Świetnie. Startera od czasu do czasu trzeba wprowadzić do walki, żebym pokazał, na co go stać. Jeszcze Eclipse, ojejku, nie pamiętam, który to był. Nie pamiętam, który to był, ale niech wejdzie w takim razie Snapike.
On musi walczyć jak najwięcej, póki ma ten przedmiot. A, dobra, to jest to. Ojejku, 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 z czego ja cię walnę, mój drogi kolego? Nie wiem, Poison Jab boję się, że mało zabierze. No, no właśnie, mało. A może zatruję chociaż? Tak, dobra, jest efekt, jest efekt, to się liczy. Ojej. On miał typ psychiczny. Oj, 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 mocny cios, mocny cios, bardzo mocny cios. No ale myślę, Snapek, bo ja i tak się wrócę zaraz, a ej, on nie ma chyba lewitacji. Nie ma lewitacji. Okej, trzeba było tak od razu wychodzić, ale dobra, i tak się opłaciło, i tak wygrana. Świetnie, Snapek, będzie, oj, bardzo dużo doświadczenia, 42 level już. Świetnie, świetnie i jeszcze raz świetnie. Jako że ma 42 level, też nie chcę, wiecie, takich przedobrzyć teraz z tymi poziomami. Mój starter ma już wystarczająco wysoki, więc myślę, że podarujemy tego Lucky Egga kolejnemu Pokemonowi. Niech tak sobie każdy po troszku, po troszku, po troszku expi. No i coś z tego mam nadzieję, że wyjdzie dobrego. Dobra, no ale trzeba, trzeba, trzeba się wracać, nie ma innego wyjścia. Dobra, siostro Joy, lecz te moje poksy, a ja już idę. Tylko tak jak mówię, Snapike, oddawaj proszę cię tego Lucky Egga. Może jednak Frogu, wiem, że dałem mu przedmiot zwiększający siłę ciosów trujących, no ale niech otrzyma jednak tego Lucky Egga. No i będziemy go testować po prostu. Zobaczymy, na co będzie go stać. Tak więc Frogu, wchodzisz, zobaczycie zaraz, w sumie to mogę pokazać tego Pokemona, jak wyglądają jego statystyki. Ma naturkę pod speeda, więc no w sumie spoko, może być. Poison Point, czyli przeciwnik może się zatruć przy dotknięciu. No i widać, że jest pod specjalny atak, więc dobrze, że mamy Sludge Bomba, Venoshocka, który jak jest Pokémon zatruty, to wiecie, jak świetnie działa, więc jak wejdzie zatrucie, to trzeba bić z Venoshocka. Oprócz tego Uproar, Bubble Beam, chociaż ma typ tylko i wyłącznie trujący. I teraz nie chcę się pomylić, ale wydaje mi się, że on ewoluował normalnie przez poziom. Ale no mogę się mylić, nie powiem na 100%. Zobaczymy, no będę go trenował dzisiaj. Liczę na to, że sobie będzie całkiem nieźle radził. No ale teraz co? Był parter, tu... Jak ja wchodzę i schodzę, co ty robisz? Tutaj mamy już kolejne drugie pięterko i tu będzie podwójna walka. Okej. Ej, to może dajmy Snapike'a na drugie miejsce. Chociaż dwa trujące Pokemony tak wystawiać to tak trochę szalony sposób działania, no ale zobaczymy. Może to jednak będzie skuteczne. Fajnie by było. Dobra, pokażcie, pokażcie, co wy tam macie. Ojejku, to są Ace Trainerzy. Oho, Ruby Op oraz Psyflog, nie znam tego Pokemona. Ej, to jakiś Pokemon Paw.
No tak, tylko dobra, nie no, muszę użyć Bubble Beam na niego. Chciałbym jak najszybciej, wiecie, załatwić kangura, bo wiem, że jest groźny. Bulldozer, oj, oj. To zaboli, to zaboli. Ale aż tak? Masakra. Jeszcze zmniejsza speeda, no po prostu cudownie. Ej, i to bije dwa Pokémon. No, zapomniałem, że Bulldozer też tak robi. Oj, źle zaczęliśmy tę walkę. A Psylocke nic nie obrywa, bo lata. O nie, ekstra sensory. No niestety Snapike, żegnaj. Dobrze, że zdążył przynajmniej coś uderzyć. To jest ten plusik. Ale Frogu, ja to cię chyba zmienię, bo ty nie dasz rady tym Bubble Beamem rozwalić. No nie wiem, że też go jeszcze surfa nie nauczyłem. Ojej, jej, nie jest dobrze, od razu powiem, nie jest dobrze. Dobra, Hollowkin niech wchodzi. No trochę zaryzykuję, ale wypuszczę mimo wszystko mojego startera, mimo że może dość mocno oberwać. Walnę z Bullet Seeda właśnie w Rubiopa i oby to jakoś działało. Wiecie, chcę, żeby ta moja żabka trochę tutaj potek spiła, więc nie chcę, żeby padł. Chociaż nie wiem, czy nie będzie mnie to zbyt dużo kosztować, bo kryt się oczywiście trafił na starterze, no po prostu cudownie. Aj, dobrze, że chociaż Hollowkin nie obrywa za mocno. Ale denerwuje mnie to połączenie. O, dobrze, zablokowałem mu cios dzięki abilitce Cursed Body, bardzo fajna. Ekstra sensory na startera. Wow, jest źle, to była zła zmiana, słuchajcie. I proszę, musisz uderzyć 4 razy. Dobrze, przynajmniej jednego załatwiłem, super. Ale bardzo mnie to niepokoi, bo przypominam, że zmniejszyli mi speeda, więc teraz raczej nie wyprzedzę. O, przynajmniej Frogu dostał expa, to cieszy. Ale nie jest łatwo tutaj w tym miejscu. Dobra, Ingrain. Nie, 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 nie ucz się tego. Ingraina nie potrzebuję. I to nie... O Jezu, przecież oni mają po dwa Pokemony, zapomniałem. I teraz w ogóle jakiegoś dziobaka wystawił. Flatty Plash. Okej, ej, jest źle, jest bardzo źle naprawdę. Ej, dobra, może zróbmy tak po prostu, że użyjmy miotacza ognia na tego pawia, a ty użyjesz po prostu przedmiotu leczącego, ale skierowanego właśnie na naszego startera. Ja uważam, że on ma najwyższy poziom, on powinien przeżyć w tej walce. Jego życie jest zbyt ważne, żeby padł nam. Dobra, miotacz ognia działa i to działa jak należy. Super, cieszę się, cieszę się. O Frogu jak dostał expa, pięknie. Dobra, Bulldoze też tutaj ładnie expi. Zresztą kto nie expi? Uproar. Uproar na pewno nie zadziała na naszego ducha. Zwiększyła mu się obrona, ale zmniejszył mu się specjalny atak. Jeżeli ten Pokémon jest pod atak fizyczny, to to jest naprawdę fajna abilitka. Ej, dobra, jest Kobolta. Ho, ho, ho.
Dobra, no trzeba myśleć, jak tutaj zaatakować. Dobra, ty już tutaj nikogo nie lecz. Coś czuję, że ten dziobak może mieć typ wodny, więc spróbujemy z tego. No nie, jeszcze większe zmniejszenie speeda dla startera. A i tak jest szybszy od tej kobolty. <laughs> Bardzo ładny atak. Muddy Water, ojej. No to już leżę, to już leżę. Nie no, nie wiem, jak ja przeżyłem, przecież to było 4 razy super efektywne. Ale przeżyliśmy, okej, dobra. Bullet Seed jest super efektywny, tak jak sądziłem. Okej, powoli, 3 razy, no troszkę mało. No i teraz to ja nie wiem, czy ja kogoś jeszcze wyprzedzę. On ponownie sobie... Nie, teraz zwiększa atak. A nie, bo to za każdym razem będzie inne statystyki, raz zwiększać, raz zmniejszać. Dobra, już teraz kojarzę mniej więcej, jak to miało działać. Dobra, już kojarzę. Oj, no to chyba po mnie. No niestety, mimo tego, że not very effective, to nasz biedny starter pada w tym momencie. No i powiem szczerze, że może być ciężko. Ej, nie trafił, ale fart. Dobra, no ale przywal teraz 4 razy. Proszę cię, Hollowkin. Dobra, 3 wystarczy. Świetnie. No ta walka łatwa nie jest, ale na razie idzie całkiem, całkiem dobrze. Dobra. Chyba wprowadzę naszego Pokemona z Lucky Eggiem, czyli Frogu, bo Frogu może być szybszy, coś tak czuję, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, próbuj tego, ty próbuj tego. O nie, nie jestem szybszy. No to się trochę zawiodłem, a liczyłem na to, że będzie szybszy. No szkoda. No ale Bullet Seed, mimo tego, że not very effective. Kurczę, zapomniałem o jego typach. No został mu 1 HP, no dajcie spokój. Dobra, Kobolta i tak tą walkę już musi przegrać, chociaż ja już powoli tracę Pokemony, już nie mam kim walczyć. No ale okej, nic złego się jakby spokojnie nie dzieje, daj tu jakiegoś backbite, też po prostu to zakończ. O nie, Hollowkin super efektywnie, ale ej, on ma dobre obrony. Tak, on ma naprawdę dobre obrony. No i dobra, Rock Tomb kończy w tym momencie tą robotę. Świetnie, Bulldoze, tak jest. Wchodzisz i robisz robotę, o to chodzi. Ale dajcie spokój. Ile jeszcze pięter, ile jeszcze ciężkich walk mnie czeka? Nikt tego nie wie, przynajmniej na razie. A zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Lecimy tutaj. No i trzeba leczyć Pokémon Center. No co ja zrobię? Fajnie, że Frogu wbił trochę tych poziomów, ale to wciąż za mało. Oj, za mało, za mało. Też ja nie jestem pewien, czy on na pewno ewoluował przez poziom, czy może nie jednak przez jakiś kamień. No nie wiem po prostu. Jeżeli wiecie, dajcie znać w komentarzach, bo to w sumie przydatna będzie bardzo informacja. No chyba że jakimś cudem dzisiaj mi ewoluuje. To będzie fajnie. Ale zobaczymy. Nie no, ta latarnia nie wydaje się też nie wiadomo jaka wielka. Myślę, że to już może być, wiecie, kolejne piętro może być albo ostatnim, albo przedostatnim. No może przedostatnim, może na tej zasadzie wyjdę. Zobaczymy, czy się mylę, czy też nie. A w koszu coś jest? Nie, pusty. Nic ciekawego. A, jednak ostatnie piętro. Ej, dobra, ja nie jestem pewien, czy jestem gotowy, żeby tutaj wejść, ale pogadajmy z nim.
O kurczę. Tak, dałeś radę dojść tutaj na szczyt. Gratulacje. Pozwól, że się teraz przedstawię. Jestem Beacon. To jest dobre, dobre imię, znaczy albo Beacon może, ale no wiecie. W każdym razie, tak, on to właściciel tej latarni. Okej. Dobra, sprawia, żeby to światło tutaj cały czas działało. Dodatkowo jest też założycielem Pokémon Flying Service. Kiedy byłem młodszy i podróżowałem w regionie, zawsze używałem HM-ów. No ale teraz tak, nie są potrzebne. Dobra, no przydałoby się, wiecie, możliwość tutaj zdobyć latania i jak najbardziej, no ale najpierw muszę go pokonać. Tak, no i właśnie, on oferuje tylko tym, którzy są w stanie go pokonać. No, nie zdziwię się, jeżeli przegram, od razu wam powiem. On może być mocny, ma 4 Pokemony, no ja mam 5. Zaczyna od Sweleganta. Kurczę, czy coś czuję, że na niego dobry byłby... Że na niego z pewnością dobry mógłby być cios elektryczny, no ale takiego nie mam. Air Slash. Mocne to. No nie, no jeszcze flinchuję, no daj sobie spokój. To jestem ja i moje szczęście. Może dam radę się uleczyć. Nie no, leczę się, nie no, to jest, słuchajcie, przesada drobna. Mam to gdzieś, ja rozumiem, że mogę mieć trochę pecha, no ale trochę. Trochę, a nie, że ten cały, nie wiem, ptaszor używa tego i ciągle będzie mnie flinczował. A może on ma typ lodowy, że ma Ice Winda, nie wiem. Zmniejszył mi speeda, co nie bardzo mnie boli, bo i tak, i tak, i tak tutaj byłem wolniejszy. Oj, no trochę biorę, ale małą. Wow, 1 HP i flinch. Nie no, po prostu denerwuje mnie to. Trzykrotnie użył Air Slasha, trzykrotnie sflinchował. Ja się będę leczył, bo po prostu taki nadmiar pecha trzeba wyrównywać hyperpotionami. Takiego jestem zdaniem. O, teraz mnie nie sflinczujesz, bo przynajmniej nie użyłem żadnego ataku, za to uderzył jakoś bardzo mocno. Ojejku, ojejku, ta walka źle wygląda, no właśnie. Ej, naprawdę źle wygląda, no i nie wiem, kogo teraz wystawić. Bulldoze, o kurczę, on może dostać bardzo mocną. Nie, nie, on jak dostanie to samo mój starter, ej, dobra, no nie spodziewałbym się, że tutaj wodny Pokémon będzie robił taką robotę. Snapike, słuchaj. Ej, a Spiky Shield jak to działało? Czekajcie, bo to dawało mi Protecta, a on się nie ranił uderzając? A może to tylko fizycznie wtedy? Nie wiem. Dobra, próbuj z Poison Jaba. Trzeba mocno mu przywalić w końcu. No dostał co nieco Bubble Beam. Tylko że to jest niestety na mnie super efektywne i robi dużo. No ta walka nie zapowiada się dobrze. Ale okej, przynajmniej Swelegant w końcu padł. No długo, długo czekaliśmy. O, Bulldoze XP, tak jest. Stealth Rocka się uczy. Ej, wiecie co? Biorąc pod uwagę, że on ma Pokemony typu latającego oczywiście, to uważam, że warto by wystawić go, tylko mam nadzieję, że to nie będzie wodny Pokemon. Aeroma, nie, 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 dobra. Znaczy, Bulldoze nie miał Sturdy? Tak, on miał abilitkę. Nie, on miał Dry Skin. A właśnie, przecież on miał Dry Skina, przecież on się nie musiał bać wodnych ciosów. Zapomniałem kompletnie. Mogłem wykorzystać to, że przeciwnik może by tego nie wiedział. Dobra, Aeroma może być bardzo niebezpieczna, ale ja bym bardzo też chciał użyć Stealth Rocka w końcu. O Jezu, martwy jestem. Dobra, wiedziałem, że może dużo walnąć, ale liczyłem na to, że użyje jakiegoś fizycznego ciosu. No niestety. Dobra, trzeba było po prostu dać startera, ja się tutaj chciałem bawić, żeby ten Stealth Rock działał. Dobra, nieważne, mam nadzieję, że starter wyeliminuje go bez większych problemów. Miotacz ognia. Powinien być jeden mocny cios, tak jak jego Giga Drain. Dokładnie. Świetnie. Świetnie, świetnie o to chodzi. I co? Blimpun? Który to był Blimpun? Nie wiem, nie zmieniam. Ojejku, mam tego Pokemona, co ciekawe, zapomniałem tylko jego nazwy, tylko czy on miał typ... On nie miał lodowego... Nie, nie lodowy. A może lodowy? Tak, lodowy miał typ, latająco lodowy chyba. Dobra, dostał w każdym razie super efektywnie i to naprawdę mocno cieszy. Ach, ten mój starter jest przepotężny. Legenix! Kurczę, no i nie mam nic kamiennego. No dobra, niech on wejdzie, niech go trochę obiję. No na niego najlepsze ciosy kamienne, wiem, wiem. Natomiast dobra, spróbujmy Mystical Fire. Wow, przeżyłem. Zmniejszył specjalny atak, ale dobrze, bo chociaż go trochę uderzę. Może akurat trucizna wejdzie. Nie, no dobra, za dużo bym chciał od życia. Squall Blow. Nie wiem, jak to do końca działa, ale nas załatwiło. No i teraz zrobi się kolejny problem, bo no nie mam czym dobrym go uderzyć. Taka prawda, Dusty Dash mu nic nie robi. Ciosy ogniste. No chyba Find Attack lepiej. On chyba nie ma jakiegoś, wiecie, absorpcji ognia czy coś. Squall Blow, ile... What? Aż tak mocno? Ej, dobra, robi się źle, bardzo źle. Ej, dobra, spróbuję przywalić z miotacza ognia. Not very effective, no ale mamy staba. O nie, o nie, o nie. Squall Blow powinien mnie teraz... Żyje z jednym HP, ale ja mam farta, bo to był chyba jego ostatni Pokémon. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ej, dobra, no bo nasz robaczy to by sobie raczej tego nie przeżył. Wow, dobra, to, że go rozwaliłem, to jest jakiś absolutny cud, naprawdę. Gratulacje ze zwycięstwa. To była ciężka walka. No i zasłużyłeś na tą nagrodę Service Whistle, super, czyli w końcu mogę używać Flya, no jak to cieszy, nawet nie wiecie jak bardzo. Ojejku, czyli mogę wzywać jednego z jego Pokemonów, który lata i może mnie zawieźć do każdego miasta, które już odwiedziłem. To była świetna walka, Judy. Tak, używaj kiedykolwiek tylko chcesz i mam nadzieję, że kiedyś znowu zawalczymy. No ja też mam taką nadzieję. Nie było łatwo, nie było łatwo, ale cieszę się, że tą latarnię ogarnęliśmy, ale no mimo tego, że nie była to walka o odznakę, no to stanowiła pewien rodzaj wyzwania. No ale przynajmniej muszę powiedzieć, że moje nowe Pokemony sprawdziły się. O, a kto tutaj już nas zaczepia?
No proszę, to on. Pokonałeś Beacona, wygrałeś. No to no raczej. Tak, jeżeli ty go pokonałeś, to nie może być taki mocny. To musi być strata czasu walka z nim. Masakra, nie ma tutaj sali, więc to miejsce jest bezwartościowe. Wracam do domu w Rustic City, moja siostra Lizzie. Wezwała mnie, ponieważ smoczy mistrz Rex jest tam. Nie wiesz, kim on jest? No cóż, jest on znanym trenerem Pokemonów smoczych i jest również członkiem elitarnej czwórki. Zamierzam tak, wrócić i wyzwać go do walki. No, do zobaczenia, no, do zobaczenia później w przegrywie. No dzięki, jesteś jak zwykle chamem i prostakiem, no ale ciebie już nie zmienię, już nauczyłem się, że to bez sensu niestety kompletnie. Ale okej, już wiemy, gdzie mniej więcej musimy się kierować. Wiemy też, że mamy nową umiejętność latania, w wyniku czego, no wiecie, mogę troszeczkę sobie zwiedzić starych terenów, jeżeli coś pominąłem, mogę wrócić, jeżeli będę chciał łapać stare Pokemony, które ominąłem, też będę miał taką możliwość. Tutaj mogę sobie zobaczyć to. O, mogę sobie zrobić rejestrację, tak jest. Kliknąć sobie F i co? I teraz po prostu... O, proszę bardzo, ładnie, ale ja zaraz gdzie teraz mam udać się? To jest Sailport. No właśnie, gdzie mam iść? A to on nie mówił o Rustic City? Chyba tak, no to w takim razie trzeba by iść na południe. Ej, tam jest Safari Zone? Ej, chcę tam iść łapać. Ale już naprawdę w wielu miastach byłem, już tak naprawdę ponad połowę miast zwiedziłem. No ładnie, nie tak źle. Natomiast moi drodzy, to będzie tyle na dzisiaj. Jeżeli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, subskrybujcie, by być na bieżąco, a my widzimy się wkrótce. Tak więc do zobaczenia, do kolejnego, cześć i czołem i na razie. Hej!